Więc witam was wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Szalyn, jestem takim młodzieńcem i w dzisiejszym odcinku będziemy grali w Darkest Dungeon z paroma dodatkami, ponieważ sobie kupiłem, bo mnie stać, Crimson Karta, albo no po polsku Karmazynowy Dwór, więc zacznijmy. Dodatku nie aktywujemy, będziemy aktywować go dopiero albo później, albo w ogóle. Albo nie w ogóle. Na innym let's playu, tak, to miałem na myśli. Zrobimy sobie jeszcze taką jedną specjalną serię pod Crimson Kartą, ponieważ gra mi się bardzo wspaniale w tą grę. Uwielbiam ją.
Caretaker. I fear his long-standing duties here have affected him.
Okej. To nie zmienia faktu, że i tak ją uwielbiam, a więc tak. Weźmiemy sobie łowczego, jeszcze jednego, bo łowczy są super ogólnie. Tutaj już postanowiłem sobie, gdzie będziemy... Na zatokę, tak. Chciałem iść na zatokę, a to jest chyba... Do szans na zwiat, okej, to nie chcę. To jest gwizdek zwiadowczy, zatoka... Postanowiłem już, gdzie będziemy iść. On ma tutaj kurtynę 1. Jest takim boosterem. Znaczy stress reduction ma. Czy mam jakieś takie fajne... Masz... Okej, masz kompulsywność, that's bad. A tobie chyba mogę dać, tak, tobie mogę dać ten kamyczek. I tam jeszcze odporność na chorobę, ale to... Tutaj nie ma niczego, tutaj nie ma żadnych chorób zbytnio, jest tylko jeden ślimaczek. No i zaraz pokażę wam, jak ten team będzie mniej więcej działał, ponieważ tak to sobie chyba obmyśliłem. Znaczy nie pamiętam, próbowałem to wczoraj nagrać, ale przy niefortunnym obrocie wydarzeń nie udało mi się, a więc to nagrywamy dzisiaj. To jest wyprawa krótka z tego, co widzę, tak, okej, to jest wyprawa krótka. No, w zatoki. I zatoki mają to do siebie, że niebezpieczne rzeczy tam są, bo dużo obrażeń mogą zadawać.
These salt-soaked caverns are teeming with pelagic nightmares.
Dokładnie, panie narratorze. Mamy ukończyć tą bitwę w salach, okej. Rozumiem, czyli ty jesteś plutomanem, a on ma kompulsywność. Jest bardzo śmiesznie. Bardzo fajny team comp nam się przydarzył i już mamy nawet dużo stresu. Ponieważ czemu by nie.
Okej, to przechodzimy do tej sali. A więc tak, mamy tutaj granat dymy, który będzie mógł... Będę mógł wymieszywać pojedynczo. Okej, dobra, to jednak to nie działa tak, jak myślałem. <laughs> Czy jak taki pool, a to w sumie może dobrze nawet. Mamy tutaj sobie naznaczanie i dzięki temu naznaczeniu będzie można ich mocniej bić, ponieważ tutaj jego pies ma bonusy do naznaczania. Więc to będzie dobrze. Tutaj jest kapłanka do leczenia. Tutaj jest, jakby nas wymieszali, to zrobi Omoamu Shinderyu i zabije kogoś. Albo zada po prostu bardzo dużo obrażeń. Okej, dobra, zaskoczyliśmy potwory, mamy upper hand. No dobra, chciałem kogoś innego ze stresu zdjąć, ale okej. No więc dobra, to jest jedyna osoba, która może nam stresować i oczywiście nigdy nie możemy jej trafić. O wow, hak by się bardziej przydał. Okej. Kontra ogłuszony, dobrze wiedzieć. Ale to zaznaczmy ciebie, tam na tyle. Okej. Czyli to wygląda w ten sposób, że wejdzie nam stres.
In the fevered pitch of battle.
Zew głębin. Okej, jednak nie wejdzie nam stres, ale on będzie zboostowany. I to źle. I tutaj jest stun. Okej, Jester jest stunowany. Bardzo źle. Ale no, można się takich rzeczy spodziewać. Okej, jest krytyk. Bardzo... Nie bardzo dobrze, bardzo źle. Okej, tutaj nam wszedł stres. Właśnie o tym mówiłem. Wstrząśnięcie, na szczęście ci się nie udało. Morskie cięcie, bardzo źle. Nie zadaliśmy jeszcze żadnych obrażeń, super. Dobrze nam idzie. Chłopaki. Czupaki. Zaraz przepieprzymy to wszystko i nam się umrze. Tak się to skończy. Jeszcze masz useless krwawienie. Jesteś najlepszy. Okej, uleczmy się. Nie mam żadnego okultysta, więc no tyle słabo. Fala stresu. Nie fajnie. Właśnie dlatego chciałem go zabić, ale no cóż, ktoś jest upośledzony. I nie chciałbym wokalizować tego. Wokalizować? No nie wiem, tak sobie powiem. Może poprawcie mnie w komentarzu. Nie chciałbym mówić, kto jest taki upośledzony. Znaczy chciałbym. Pieprzy mi się, dobra, bo mnie biją po prostu i mi się zaczyna smutno robić. Po prostu gość z psem jest... Ten pies jest upośledzony i trafić nie umie w nic. A więc, no cóż. Okej, zabijmy go wreszcie.
A faint hope
Bardzo dobrze. Teraz mam tylko obrażenia, więc to tam obrażeniami to sobie mogą. Bonk. Dobra, team heal.
Momentary abatement.
Morskie cięcie, niestety, ale okej, dobra, nam się unik zdarzył. Wraz stresują, dobrze jej zrobisz. Okej, jest harpun. O, źle. Tutaj jak wejdzie krwawienie, okej, jest krytyk, niech ci będzie.
Destroy them all.
Rozumiem, że chcesz odpokutować ze swoje grzechy. Niech ci będzie, okej, odstresowywujmy tą kapłankę. Stresik z siebie zlatuje.
Quickens.
Okej. Osmond, jakbyś umarł, to smutno mi by było. Ale i tak jesteś useless, więc trudno się mówi. To już sobie przepieprzyłeś, gościu. U mnie. Już dostałem od siebie stres, to już wiesz. Jak się przestresujesz, to od razu cię wywalam, gościu. To już skończyła się zabawa dla ciebie. Moja cierpliwość się skończyła, bo zrobiłeś jedną rzecz. To jest gigantyczna ostryga. Dobra. No i ci dobrze. Haha. Okej, dobra, użyjmy bandażu. Maszerujmy, przyjaciele, dokładnie. Let's go. Tu już pochodnie zebrałem. Ja mam jeszcze pochodnie, mam 8 pochodni. Okej, bardzo dobrze. Więc tutaj będzie jedna walka, tutaj będzie kolejna walka i tutaj może być dużo walk, mogą być 4 maksymalnie, a więc lepiej, żeby ich nie było, bo mamy kogoś, kto nie umie trafiać w teamie. Osmond. Osmond, po prostu. Okej, i to jest ten ślimak, o którym mówiłem. Trzeba go bąknąć. Okej. Harpun. Okej, rób se co tam chcesz. Bonk. Okej, możesz mieć minus do stresu, ale to podziękuję. Będziesz mi tutaj
Surges as the enemy crumbles.
się odstresowywać. Gdy możesz zadawać obrażenia, mój drogi kumplu. To pamiętaj o tym. Okej, mógłbym użyć kurtyny. Jakby mi to wyszło, mógłbym, ale zrobimy sobie to w ten sposób. Morskie cięcie, nie udało ci się coś, kumplu. Kolejne morskie cięcie, tobie też się coś nie udało. Więc cóż, spotka was śmierć za to. Krytyk, pozdrawiam.
Okej, bierz go. Odporność na krwawienie, bardzo, bardzo niedobrze. I okej, omen, no. Okej, dobra, morskie cięcie. Bąk. I teraz ty użyjesz swojego omła, mu, shinderyu. Okej, dobra. Już sobie nie żyję. No ty kompulsywny bomblu. Ty, no, wry. Okej, w środku nie. Domyślne ustawienie, okej, jest lepiej. Pułapka się stała, ale chyba jej uniknąłem. Chyba ją widziałem, ale zgałganiłem. Okej. Dobra, ty masz nawet dużo stresu, więc to dobrze, że ty możesz sobie ją, wiesz, odtentegować, tą pułapeczkę. Nie chcę tutaj umrzeć. No cóż, przepraszam. Mogę poświęcić tego uselessa. Zwracam honor. Uzdrowię cię. Jak będę mieć szansę oczywiście. Ze stresu. Okej, łap. No i tutaj bardzo dobrze, kurtyna. O, wy jesteście nadrealni akurat. Nie, widziałem coś. Ktoś coś miał kontra nadrealnych. Nie pamiętam kto. No dobra, to w ciebie oczywiście. Tutaj fajny nie jesteś, okej. Miałeś go ugryźć, no po raz kolejny mnie. Jeszcze w takich momentach. Gdy ściągamy coś bardzo ważnego i ty robisz to samo. Jak możesz w ogóle? Okej, unik. Widzisz? Bounty Hunter umie robić. <laughs> Okej. Harpun, to źle, ale coś ci nie wyszło.
A time to perform beyond.
Okej, wstrząśnięcie. Oczywiście tutaj na krwawienie, zew głębin, okej. Harpun, okej. Biorę to na twarz.
Their momentum is broken.
Będę bał pimpką i wezmę to na twarz, wezmę to na...
Maintain the offensive.
Nie no, na twarz może lepiej nie, ale na klatę to sobie wezmę. I nie będzie ich zaraz. Skończeni będą. Okej. Dużo stresu. No więc po prostu sobie pochodźmy.
Będzie dużo obrażeń do kurtyny. Jeśli oczywiście nie umrze najpierw. Więc droga kapłanko, wreszcie masz sens życiowy. Wszyscy oprócz mojego Bounty Huntera jesteście uselessami tak naprawdę. Po raz kolejny unik, nie żebym spodziewał się czegokolwiek innego. Dobra, łap leczenie, Arlekin. Ty też jesteś w sumie fajny. Okej, fala stresu. Spokojnie, spokojnie, Byniu. Zajmiemy się tobą. Nie przejmuj się. Wrócisz. W chwale przyszłości. Tylko najpierw musimy ich rozciachać jeszcze, tych złych ludzi, którzy ci krzywdę robią, a więc pyk, wow, udało ci się trafić. Krwawienie też weszło. Okej. Więc dobra. Zacznijmy bąkać w tego. Bo teraz miło wejście mała Mushinderyu na ciebie. The frajer z ciebie. Dobra. Umrzesz zaraz. Śmieciu. No tyle. Coś myśli, że sobie jest sprytny. Masz krwawienie? Okej. Omua mu Shinderyu. Okej, jest mi lepiej. Mogę to przejść jeszcze. Okej, umarło ci się.
Unforeseen.
Weź wszystko i wow. Nie idę dalej, boję się. Ty jesteś super, to weź sobie to wszystko, co jest w skrzyneczce. Okej, mam dużo złota, mam jakiś tam trinkecik.
If indeed there is.
O, wow. Jest to fajne, super. Okej, oprócz tego momentu, gdzie jest pochodnia poniżej 50, ale to tam okej. Uzdolniony hazardzista i ostatni zryw. Czy wy aż tak bardzo nie chcecie, żebym was wypierdzielał z tej drużyny?
Awash in blood.
O, szkarłatna zmora, super.
He bears the burden of 1,000 lifetimes.
Grzeszne ciało, cep ręcznej roboty. I on ma duszę. To jest w ogóle ta postać z dodatku, a więc co ona ma? Krwawienie, osłabienie celu. Okej. Jeszcze odporność do krwawienia, okej.
Użycie podczas bitwy, okej, co ty tu masz? Masz krwawienie, okej. Na siebie, możesz się uleczyć. A to jest taki heal typu, że już wiesz co, już więcej się nie leczysz. Przez ile? Przez 3 rundy? Nie wiem, nie widzę. Nie piszę chyba. Bo to jest na 3 rundy, okej. Aktywowane, gdy punkty życia poniżej 40%, okej. Ulecz 33% maksymalnego na siebie. Odkupienie. To już chyba dla innych, a może to jest po prostu dla aktywowane? Gdy PZ poniżej, o wow. Well, zobaczymy, jak to działa. Okej, co tu są? O, chodź. Zbrojmistrz i Arlekin jeszcze jeden i kuszniczka też jest fajna.
Secrets of a
Ty nie. Znaczy ciebie nie chcę. Podziękuj koledze. I dobra, więc to robimy w ten sposób, że zamieniamy sobie teraz. Okej. Okej.
Word is traveling.
Teraz mamy jeszcze większą pojemność koszarów. A więc podziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego jakże wspaniałego odcinka. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie łapki w górę. A jeśli nie, to zostawcie łapkę w dół i już nigdy nie wracajcie, nie będzie mi was szkoda czy coś. Więc żegnajcie się. Żegnam was wszystkich bardzo, pa pa.